Kolejny najeźdźca symbolicznie dziewiątego maja poddał się do niewoli Siłom Zbrojnym Ukrainy. Teraz chce wrócić do domu i wyraża nadzieję, że trafi do, na listę wymiany.
Нахожусь, привет, нахожусь в плену.
Cześć. Jestem w niewoli.
Говорю, обращаются очень хорошо со мной.
Dobrze mnie traktują.
Вот. Все нормально.
Wszystko w porządku.
Живой, здоровый.
Jestem żywy, zdrowy.
Не плачь, нормально все.
Nie płacz, wszystko w porządku.
Если хотите, чтобы меня, ну, на обмен как-то или что-то, тебе надо хотя бы сговориться с девочками других парней, которые со мной.
Jeśli chcecie, żeby mnie jakoś na wymianę albo coś, to musisz jakoś się zgadać z, z dziewczynami innych chłopaków, którzy się znajdują ze mną.
Вот. А? Ну, я не знаю, с Вовкиной женой и еще, может, с кем-то там.
Z kim? No nie wiem, z Wowką, z, żony, z żoną Wowki albo jeszcze z kimś tam.
Вот, ну, хотя бы с Вовкиной женой, вот, чтобы вы начали штурмовать нашу часть, там, где мы служим.
No przynajmniej z żoną Wowki, żebyście zaczęli szturmować naszą jednostkę, gdzie my tam, o, gdzie odbywamy służbę.
У тебя записано, где я служу.
U ciebie przecież jest zapisane, masz zapisane, gdzie jestem na służbie, żeby nas dodali na listę, na wymianę do listy.
Вот. Чтоб нас подали в списки на обмен. Вот, потому что, ну, мы числимся как без вести пропавшие.
Dlatego, że liczymy się jako, jakbyśmy z, zginęli.
Свяжешься тогда с Вовкиной женой. Вот, это он седьмой паренек. Вот, и тогда сговоритесь как-то своим, своей толпой.
Skontaktuj się z, z żoną Wowki, w tem, w tam dogadajcie się jakoś.
У нее там еще есть номера других жен.
Ona tam ma jeszcze numery do innych żon.
Вот, сговоритесь как-то, ну, и дайте им по балде.
Dogadajcie się jakoś i powiedzcie im, co myślicie.
Привет.
Cześć!
Что ты?
Co tam?
Как, как дела, сын?
Co tam u ciebie, synku? W porządku.
Не болеешь, все хорошо у тебя.
Nie jesteś chory? Wszystko w porządku? Nie chorujesz?
Правильно.
Dobrze.
У меня тоже все нормально, все будет хорошо, не переживай.
U mnie jest też wszystko w porządku. Wszystko będzie dobrze. Nie martw się.
Дай бог, дай бог, дай бог вернусь.
Daj Boże, wrócę.
Футбол погуляем, мяч побуцаем.
To będziemy w piłkę pogramy.
На рыбалку сходим.
Pójdziemy, powędkujemy. No? Gdzie jesteś, tato?
Я сына в, в плену.
Jestem w niewoli, synku. Raszysta. A dawno tam jesteś?
Да не, не, не особо.
Nie, no niezbyt.
Числа с девятого где-то так.
Od dziewiątego gdzieś tak.
Приблизительно.
Mniej więcej. Mamo!
Это маленькая кричит, да?
To jest mała? Obok ciebie, tak?
<laughs> Привет.
Cześć.
Что ты?
Co tam? Nie płacz.
Не плачу.
Nie płaczę.
Киданули нас мясом нормально так.
Rzucili nas jak mięso. Oglądaczka, serdeczne pozdrowienia. Wzajemnie, oglądaczko. Wzajemnie pozdrawiam. Dziękuję bardzo.
Прикрылись нами.
Przykryli się nami.